I proszę Państwa, losujemy, ja mówię, potencjalnych laureatów. Doprowadzimy Nikolę do urny, tak? Stań z tamtej strony, tak jakoś boczkiem, dobrze? Chodź, chodź, chodź. Tutaj jakbyś z tej strony tak ukucnęła. O, proszę bardzo. Losujemy trzy nagrody po tysiąc złotych. Jeden kupon, drugi kupon i trzeci. Dziękujemy. Wstań, Nikola. Teraz możesz, możesz, żebyś nie stała tak. Odsłonimy oczka, a my podajemy kupony pani Renacie, aby pani Renata sprawdziła, czy kupony są prawidłowo wypełnione. Jeśli tak, zaraz odczytamy Państwa nazwiska. Jeśli kogoś nie będzie, to losujemy ponownie. Oczywiście jeden kupon, nie trzy, nie martwcie się Państwo, to nie jest tak, jeden kupon. Tylko najpierw musimy sprawdzić, czy kupony są prawidłowo wypełnione, czy wszystkie pola, które powinny być wypełnione, są dobrze wypełnione, bo tylko takie kupony zgodnie z regulaminem mogą wziąć udział w naszej loterii. Dwa kupony są nieprawidłowe. Nikola, zaczynamy pracę jeszcze raz. Nie widzę oczka. To bardzo dobrze, że nie widzisz, o to nam chodzi. Cel został osiągnięty. Podchodzimy z tej strony, otwieramy urnę, mieszamy i losujemy kolejne dwa kupony. Jeden i drugi. O, tak. Proszę bardzo. Sprawdzamy kupony, czy są ważne, czy są prawidłowo wypełnione. Jeśli tak, odczytamy Państwa dane naszych potencjalnych laureatów i zdobywców pierwszej nagrody, czyli karty podarunkowej do realizacji w sklepach na terenie Centrum Handlowego Tulipan. Trzy karty o wartości tysiąca złotych teraz losujemy. Wszystko musi się zgadzać. Możemy odczytywać laureatów. Pani Bożena Oleska, pani Katarzyna Rychter i pani Kinga Przednówek. Już mamy jedną panią, zapraszamy do nas, zapraszamy. Jeszcze raz odczytam, kto przyszedł? Dobrze, czyli jeszcze, czy pani Bożena już z nami jest, czyli czekamy na panią Katarzynę Rychter i panią Kingę Przednówek. Czy są panie z nami tutaj?
Tu mamy mierzony czas. Mają panie jeszcze dużo czasu, żeby się u nas tutaj zjawić. Powtórzę, pani Katarzyna Rychter, pani Kinga Przednówek. Czy są panie z nami? Jeśli są panie z nami, jest pani, jest kto? Dobrze, czyli szukamy jeszcze tylko pani Katarzyny. Pani Kinga już jest. Czekamy tylko na panią Katarzynę. Teraz zobaczcie Państwo, następuje weryfikacja, czyli sprawdzanie, czy są adekwatne kupony do tej karty loteryjnej, czy wszystkie numery się zgadzają. Jeśli tak, będziemy mogli powiedzieć, że mamy już laureatów, ale póki co czekamy na panią Katarzynę Rychter. Ile nam jeszcze czasu zostało? Minuta dwadzieścia, czyli jeszcze czterdzieści sekund. Czekamy na panią Katarzynę Rychter. Pani Kasiu, jeśli pani jest z nami, to zapraszamy tutaj do nas. Jeśli nie, to będziemy losować jeszcze jeden kupon. Jeszcze dwadzieścia sekund dla pani Katarzyny. Najwyraźniej pani Kasia wybrała dzisiaj piękny, słoneczny dzień, ładna pogoda. No trudno, no trudno. Więcej szans dla Państwa. I losujemy, nie ma pani Katarzyny, więc chodź Nikola, losujemy jeszcze jeden kupon. Nie widzę oczka? Bardzo dobrze. I nie otwieramy, nie patrzymy, kucamy, losujemy. Jeden. Nikola, wstaniesz? Wstaniesz, odsłoń sobie oczy, stań sobie z boku tutaj. I sprawdzamy, czy kolejny kupon jest dobrze wypełniony. Jeśli tak, odczytamy imię i nazwisko kolejnego potencjalnego laureata. Znowu pani Katarzyna, mam nadzieję, że będzie, Lis Olba. Ma pani dwie minuty na to, żeby do nas dotrzeć.
Czy jest z nami pani Katarzyna Lis-Olba? Gdzie, gdzie ktoś podniósł rękę? Idzie pani Katarzyna. Pani Kasiu, to pani? Pani, super, zapraszamy z tej strony. Nie było jednej pani Kasi, jest druga pani Kasia, więc miejmy nadzieję, że wszystko się będzie zgadzało i będziemy mieć trzy laureatki. Pani Bożena, widzę, że już ze swoją kartą podarunkową stoi. Pójdziemy na zakupy?
Pójdziemy, pójdziemy.
Od razu?
Od razu.
A gdzie, a gdzie pójdziemy?
Może do Wojasa?
O, proszę bardzo, już wiemy, buty jakieś sobie. Ja, to ja rozumiem bardzo dobrze. Kobieta wcale nie chodzi do jubilera, tylko do obuwniczego. Tak jest, to jest dobry trop. I jeszcze raz odczytuję pani Katarzyna Lis Olba. Pani Kasiu, ma pani jeszcze dużo czasu, żeby do nas dotrzeć. A pani Kasia już jest. Ja czytam niepotrzebnie po raz kolejny. Czyli tu jest pani Katarzyna, która do nas dotarła. Już jest z nami. Teraz, proszę Państwa, musimy chwilkę. Mam prośbę, zejdźcie, dobrze? Nie wchodzimy na scenę, schodzimy tak, żeby wszyscy widzieli, jak będziemy z urny losować kolejne kupony, żeby wszyscy widzieli, jak te kupony są losowane, dobrze? I teraz mamy kolejną laureatkę. Zaraz będziemy móc wręczyć kolejną kartę podarunkową w wysokości tysiąca złotych do realizacji oczywiście na terenie Centrum Handlowym Tesco. Dzień dobry, gratulujemy. Trzy panie. Jest tysiąc, dobrze, a pani do, dzisiaj też zakupy?
Nie, nie, dużo wcześniej robiłam zakupy.
Nie, ale czy dzisiaj zrealizujemy to tysiąc złotych?
A to nie wiem, nie wiem, zastanowię się.
A jakieś preferowane miejsce, preferowany sklep?
Nie, jeszcze nie.
Jeszcze nie. To dobrze, pani myśli, pani po buty. Dobrze, zobaczymy, jakich zakupów dokona pani Katarzyna. Jeszcze sprawdzamy. Fanfary zaraz powtórzymy, bo mamy dopiero dwie laureatki, które stoją z kuponami, bo zostały prawidłowo zweryfikowane ich paragony oraz dowód osobisty, że wszystko się zgadza. Dwie panie już mamy, natomiast czekamy na panią Kasię. Jeśli wszystko będzie się zgadzało, to już nagroda pierwsza, czyli trzy kupony podarunkowe o wartości tysiąca złotych będą rozdane, ale jeszcze wszystko tutaj musi być dokładnie sprawdzone. Jeśli wszystko będzie dokładnie sprawdzone, będzie się zgadzało, to pani Kasia dołączy do trójki naszych laureatek i będziemy mogli rzeczywiście zagrać fanfary, będziemy mogli pogratulować i będziemy losować dalej, czyli będziemy losować kolejny kupon podarunkowy o nominale dwóch tysięcy złotych, oczywiście do realizacji na terenie Centrum Handlowego Tulipan. Tu Nikola nam dzielnie pomaga. Teraz oczka mogą widzieć, za chwilę oczka nie będą widziały. Jeśli wszystko się zgadza, to możemy wręczyć. Wszystko jest tak? Wszystko się zgadza. Prosimy o fanfary. Gratulujemy. Nasze laureatki. Pani Kasiu, ja się tylko podpytam, a pani już ma upatrzony sklep?
Nie, jeszcze nie.
Czyli nie wiemy jeszcze, na co przeznaczymy tę kartę, kartę podarunkową. Gdzie zakupów dokonamy?
Jeszcze nie.
Gratulujemy Wam bardzo, Panie. Dziękujemy, że odwiedzacie Centrum Handlowe Tulipan. I teraz proszę, teraz przystępujemy do losowania kolejnej nagrody. Czyli karty zasłaniamy oczy. Tak, tak, dobrze, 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 dobrze. Karty podarunkowej o wartości dwóch tysięcy złotych. Oczywiście do realizacji na terenie Centrum Handlowego Tulipan. Mamy, uda, udało się. Sprawdzamy, czy jest kupon loteryjny prawidłowo wypełniony. Czy powinien, czy jest wypełniony tak, jak mówi o tym regulamin. Jeśli tak, jeśli wszystko będzie dobrze, będziemy mogli odczytać imię i nazwisko potencjalnego laureata. Losujemy jeszcze raz. Kupon jest niestety nieważny. Proszę, proszę. Zapraszamy Nikola, ale się nalosujesz. Otwieramy urnę. Troszkę tam głębiej możesz trochę zamieszać ręką. O, coś z dna może gdzieś. Jest. Jeden kupon i jeden kupon. Ale Nikola się dzisiaj napracujesz, zobacz. Sprawdzamy, czy kupon loteryjny jest ważny, czy jest prawidłowo wypełniony. Sprawdza pani Renata, nadzorująca dzisiejsze losowanie. Jeśli jest prawidłowo wypełniony, możemy odczytać imię i nazwisko potencjalnego laureata. Pani Henryka Goss. Czy jest pani z nami?
To zapraszam Pani Henryko. Proszę bardzo, jak szybko, brawa! Ja wiem, Państwo czekają oczywiście na najwyższą nagrodę, ale brawa dla tych osób, które, którym się udało. Teraz musimy oczywiście sprawdzić dowód tożsamości i pary, paragony adekwatne do wylosowanego kuponu. Jeśli wszystko się zgadza, to będziemy mogli przejść do losowania nagrody głównej, czyli kuponu loteryjnego, kuponu podarunkowego w wysokości pięciu tysięcy złotych, oczywiście do realizacji na terenie Centrum Handlowego Tulipan. Mogą Państwo zrobić zakupy, realizując właśnie na terenie Centrum Handlowego Tulipan ten kupon loteryjny. Nie będę zdradzała, czy wszystko się zgadza, czy nie. Zaraz Państwo się o tym sami przekonają. Coś widzę, że górą są dzisiaj kobiety. Mamy trzy laureatki. Trzecią potencjalną. No i zobaczymy, czy tą nagrodę główną, kupon podarunkowy o wysokości pięciu tysięcy złotych wylosuje również kobieta czy mężczyzna. To może świadczyć o tym, że więcej kobiet odwiedza Centrum Handlowe Tulipan niż mężczyzn, albo że kobiety bardziej lubią zakupy. To też może o tym świadczyć. Albo o tym, że kobiety po prostu muszą robić częściej zakupy, prawda? Różne wnioski można z tego wysnuć. Zaraz myślę, że będziemy mogli już... Tak? Gratulujemy, prosimy o kartę podarunkową i fanfary. Chwila dla fotoreporterów. <laughs> Ja też z takim małym pytaniem. Czy już wiemy, na co przeznaczymy?
No jeszcze nie wiem, jeszcze nie, bo z córką robiłam zakupy, więc z nią będę robić.
Czyli tylko podzielimy się tą kwotą. Dwa tysiące po tysiąc złotych na osobę. Bardzo dobrze, gratuluję. Na dzieci, no tak, wiadomo, kobieta to mówi, pójdą na dzieci. Gratuluję bardzo. I proszę Państwa, możemy przystąpić już. Tak, przemieszamy losy i przystępujemy do losowania kuponu podarunkowego o wartości pięciu tysięcy złotych do realizacji na terenie Centrum Handlowego Tulipan. Pani Renata miesza losy, tak abyście Państwo widzieli, że wszyscy mają naprawdę równe szanse. Wymieszane. Prosimy, zasłaniamy, do, za, zasłaniamy, nie widzą, nie widzą oczka. To jest jedyny moment, kiedy mówię, że to dobrze, że oczka nie widzą. I wylosujemy jeden kupon.
Jaka cisza nastała, widzę, że emocje są. I teraz zobaczymy, proszę Państwa, czy kupon jest prawidłowo wypełniony. Jeśli kupon jest ważny, będziemy mogli odczytać imię i nazwisko potencjalnego laureata albo laureatki. Czytamy, Pani Renato? Czytamy. No wiedziałam, że tak będzie. Pan Robert Woźniak. Czy jest pan z nami? Jest pan z nami. No. Jeśli to pan, to pan, to proszę bardzo okazać się, czy pan to pan. Jednak widać, że mężczyźni robią zakupy w Centrum Handlowym Tulipan. Zaraz dowiemy się, co pan Robert kupował, ale proszę Państwa, nie rozchodźcie się jeszcze, bo teraz musi zostać sprawdzone, czy pan to pan i czy pan ma przy sobie paragony adekwatne do wylosowanego kuponu loteryjnego. Jeśli pan to pan i ma paragony, to będziemy mogli powiedzieć, że mamy laureata nagrody głównej, tak ją nazwijmy, karty podarunkowej o nominale pięciu tysięcy złotych. Wszystko zostaje dokładnie sprawdzone. Jeśli tak, to zaraz będziemy mogli poprosić o fanfary. Ale poczekajmy jeszcze chwileczkę, nie odchodźmy, nie odchodźmy, bo to różnie bywa. Sprawdźmy, czy mamy laureata. Wygląda na to, że chyba tak. Nikolka, my Ci bardzo już dziękujemy. Dziękujemy bardzo, że nam pomogłaś. Brawa dla Nikoli, że była taka dzielna. Proszę bardzo. I gratulujemy. Proszę bardzo. Cztery panie wcześniej, pan Robert piąty, zapraszamy. Karta podarunkowa o wartości pięciu tysięcy złotych. Chwila dla fotoreporterów. I poproszę oczywiście o fanfary. Jak się pan czuje na scenie? <laughs> Zapraszamy panie też. To są dzisiejsi laureaci naszej loterii. Zapraszamy. Jeszcze troszeczkę, o, żebyście się Państwo zmieścili. Laureaci loterii w Centrum Handlowym Tulipan.
Dziękuję Państwu bardzo w imieniu dyrekcji Focus Mall, że byliście Państwo z nami, że robicie zakupy w Centrum Handlowym Tulipan i przychodźcie tutaj codziennie, bo jesteście codziennie tutaj bardzo mile widziani. Brawa! Brawa dla naszych laureatów. Ja tylko jeszcze się zapytam, na co? Wiemy już?
Może jakaś elektronika?
Może no tak, mężczyzna to może jakaś elektronika. Dziękujemy Państwu bardzo, gratulujemy Państwu też bardzo dziękujemy, że przyszliście, że byliście dzisiaj z nami i oczywiście zapraszamy, abyście byli codziennie w Centrum Handlowym Tulipan, a także abyście Państwo wzięli udział na pewno w jakiejś kolejnej loterii, która będzie na terenie Centrum Handlowego przeprowadzana. Do zobaczenia.